PS, PSP, Tutorial.pl. Tutoriale dla Ciebie. Tutoriale tworzone z pasją. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym tutorialu pokażę Wam, jak stworzyć realistyczną teksturę tkaniny. W tym wypadku będzie to tkanina jeansowa. Dobrze, moi drodzy, ja przygotowałem sobie już tutaj wcześniej plakat, z którego na końcu będziemy wycinać otóż tą metkę Levisa. Ale dobrze, tym zajmiemy się później. Na początku utwórzmy nowy plik. Rozmiary dla naszej tekstury to będą 900 na 1500 pikseli. Rozdzielczość ustawmy sobie na 300. Ok. Na początku wybierzmy odpowiedni kolor pod naszą teksturę. Ja przygotowałem już sobie wcześniej jeden kolor. Podyktuję Wam znaki tego koloru. 3, 0, 4, 5, 7, C. Jest to bardzo fajny kolor, który będzie idealnie pasować pod naszą teksturę. Narzędzie wiaderko i wylewamy nasz kolor. Dobrze. Następnie tworzymy nową warstwę. Wciskamy klawisz D i teraz wchodzimy w edycję. Wypełnij. Stąd tutaj zawartość użyj 50% szarości, tryb mieszania zwykły i krycie na 100%. OK. Dobrze. Następnie wchodzimy w filtr, galeria filtrów i stąd tutaj ze szkicu wybieramy wzór rastra, rozmiar na 1, kontrast 0, rodzaj wzorka ustawiamy jako linia. Klikamy OK. Dobrze, następnie ponownie wchodzimy w filtr, pikselowanie, mezotinata. Stąd tutaj tekst ustawiamy na drobne kropki. Klikamy OK. Dobrze. Następnie zmieniamy poziom krycia tutaj jako łagodne światło. Dobrze. Następnie prawym przyciskiem myszy naszej warstwie powiel warstwę. Teraz stąd tutaj wyłączmy widoczność dolnych warstw po to, aby na razie nam nie przeszkadzały. Dobrze. Teraz wchodzimy w filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie. Promień ustawiamy jako jeden piksel. Klikamy OK. Następnie narzędzie wskaźnik. Teraz chwytamy tutaj w prawym górnym rogu i przekręcamy w prawo, przytrzymując klawisz Shift. W taki sposób, jaki widzicie na ekranie. Dobrze. Teraz rozciągnijmy nieco naszą teksturę, również przytrzymując klawisz Shift. Tutaj do obrysu. OK, zatwierdźmy. Dobrze, ustawmy teraz tutaj poziom krycia na pomnóż. Włączmy widoczność dolnej warstwy i tutaj ustawmy łagodne światło. Dobrze, nasza tekstura jest w zasadzie gotowa, ale pokażę Wam, jak zrobić jeszcze złączenia naszej teksturze, czyli jakby zachodził jeden materiał na drugi oraz jak dać efekt szycia na takiej teksturze. Dobrze, w tym celu utwórzmy sobie nową warstwę.
Wybieramy narzędzie lasso i teraz musimy wybrać zaznaczenie dla naszego złączenia. Może to być takie półkole tutaj, może to być taka przedłużająca się kreska do dołu. To jest wszystko do Waszej dyspozycji. Ja pokażę Wam jeden ze sposobów, możecie wybrać również taki sam lub zrobić to według swojego uznania. Dobrze, ja zrobię coś takiego. Ok. Kiedy mamy gotowe zaznaczenie, wchodzimy w edycję, wypełnij i stąd tutaj zawartość użyj 50% szarości, tryb mieszania zwykły, krycie 100%. Dobrze. Ctrl plus D zdejmujemy zaznaczenie i teraz dla poziomu krycia tej warstwy zmieniamy poziom na ostre światło. Dobrze. Teraz dwukrotnie aktywujemy sobie tą warstwę. Stąd tutaj zaznaczmy fazę i płaskorzeźbę. Ustawmy tutaj następujące wartości. Faza wewnętrzna, technika, wygładzanie. Głębię ustawmy na 250. Rozmiar następnie ustawmy na 9, natomiast zmiękcz ustawmy na 4. Dobrze. Cieniowanie. Kąt padania cienia ustawmy na minus 30. Następnie wysokość na 50. Tryb podświetlania ekran, krycie również na 50%. OK. Następnie wybierzmy sobie cień. I stąd tutaj krycie ustawmy na 100%. Następnie odległość ustawmy na 5, rozpiętość na 20 oraz rozmiar na 100. Dobrze, zamykamy to okienko. Dobrze, moi drodzy, na pewno zauważyliście, że na jeansowych materiałach w takich miejscach jak tutaj, przy złączeniach występują tak zwane białe przetarcia. Można to bardzo łatwo zrobić, wybierając narzędzie rozjaśnianie, stąd tutaj. Wybierzmy sobie tryb światła, światło ustawmy sobie na 20 i rozmiar powiedzmy 60. Ma być to dość miękki pędzelek. Powiedzmy twardość na 0 będzie najbardziej optymalna. I wykonujemy teraz tutaj następujące ruchy, żeby dać efekt jeszcze lepszego wizerunku naszej teksturze. Coś takiego, żeby tutaj pojawiły się nam takie przetarcia. Dzięki tym przetarciom będziemy mogli ustawić linię szycia naszej teksturze. Dobrze, moi drodzy, chodziło mniej więcej o coś takiego. Teraz, żeby skorygować ten efekt i żeby wyglądał on jeszcze bardziej realistycznie, warto zauważyć szczegół, że przy tych jasnych przetarciach występuje znacznie ściemnienie materiałów w ich obrębie. W tym celu wybierzmy sobie narzędzie ściemnij i tutaj również te same wartości i wykonujemy to w bardzo podobny sposób, tyle że wykonujemy po prostu jakby takie obrysy naszego efektu rozjaśnienia.
Tak, żeby to tutaj wyglądało znacznie ciemniej. Warto tutaj wspomnieć, że gdy wykonujemy takie operacje, warto jest klikać pojedynczo na każde pociągnięcie pędzla, ponieważ jeżeli będziemy ciągnąć dość długo i na przykład chcielibyśmy wycofać naszą operację, no to niestety cała nasza praca wtedy pójdzie na marne. Natomiast jeżeli klikamy sobie pojedynczo, to możemy bezpośrednio i bezpiecznie po każdym kliknięciu cofnij powrócić do poprzedniego stanu naszej pracy. Ok, moi drodzy, myślę, że jest w porządku. Dobrze, teraz zrobimy poszycia na naszej teksturze. W tym celu utwórzmy sobie nową warstwę, wybierzmy sobie narzędzie, jakim jest pędzel i wejdźmy tutaj w opcję pędzla. Ja już tutaj ustawiłem sobie ten pędzel wcześniej, ale pokażę Wam, jak łatwo go można ustawić. Wybieramy sobie otóż dowolny pędzel. I teraz tak, zaznaczamy dynamikę kształtu. Wygładzenie natomiast odznaczmy. I teraz tak, rozmiar ustawmy sobie na 30. Następnie zaokrąglenie ustawmy na 14%. Twardość ustawmy na 100, a odstępy ustawmy na 1000. Ok. Kiedy to zatwierdziliśmy, zamknijmy to. Następnie teraz wybierzmy sobie narzędzie pióro. Z trybu wybierzmy ścieżkę. I teraz tak, klikamy sobie w jednym miejscu, klikamy w następne, na przykład tutaj, nieco wyciągamy i przez to tworzymy obrys naszego poszycia dla naszej tekstury. Następnie teraz wchodzimy w obraz, obracanie obrazu 90 stopni w prawo. Następnie teraz ustawimy sobie pierwszoplanowy kolor jako biały. Teraz naciskamy prawy przycisk myszy przy naszej ścieżce i wybieramy obrysuj ścieżkę. Stąd tutaj wybierzmy narzędzie pędzel i klikamy OK. Dobrze, następnie teraz obraz, obracanie obrazu 90 stopni w lewo. OK. Następnie teraz prawy przycisk myszy, duplikuj warstwę. Wybieramy narzędzie wskaźnik i przesuwamy naszą warstwę na lewo. Tak, żeby to poszycie wyglądało jak najbardziej realistycznie. Dobrze, teraz dodamy jeszcze nieco efektu dla naszego poszycia. W tym celu dwukrotnie wchodzimy sobie na naszą pierwszą warstwę z poszyciem. Wchodzimy w fazę i płaskorzeźbę. I teraz tak, ustawmy tutaj następujące wartości. Styl warstwy zmieńmy na żłobienie. Technika wygładzanie, głębię ustawmy na 150. Rozmiar na 10. Zmiękcz ustawiamy tak samo na 0. Natomiast tutaj cieniowanie. Odznaczmy tutaj użyj światła globalnego i ustawmy kąt padania cienia na 120 stopni. Wysokość ustawiamy na 30, krycie natomiast zmieniamy na 40 oraz drugi poziom krycia również na 40. Klikamy OK.
Dobrze, teraz prawym przyciskiem myszy kopiuj styl warstwy. Przechodzimy na warstwę wyżej, prawy przycisk myszy, wklej styl warstwy. Ok, teraz nasze poszycie dostało jak najbardziej realistycznego wyglądu. Następnie teraz postaramy się dać metkę Levisa w tym miejscu tutaj, gdzie zachodzi na siebie złączenie. W tym celu wejdźmy sobie na plakat. Jeżeli chcielibyście użyć tego samego plakatu, to znajdziecie do niego link w opisie filmu. I teraz tak, przybliżmy sobie na metkę Levis. Wybierzmy narzędzie lasso. I tutaj powiedzmy ręcznie, nie musi to być jakoś specjalnie dokładnie. Zaznaczmy sobie ten obszar. Ok, teraz tutaj wyżej. Dobra. Teraz ustawmy się na tej warstwie. Ctrl plus C kopiujemy. Przechodzimy na naszą warstwę i Ctrl plus V wklejamy na nowej warstwie. Dobrze. Wybierzmy narzędzie wskaźnik i przesuńmy teraz mniej więcej tutaj, w to miejsce, w które chcemy ustawić metkę Levisa. Teraz przesuńmy tą warstwę nieco pod spód. O, właśnie o coś takiego chodziło. Dobra, teraz to wyciągnę na prawo, bo jest tam za bardzo schowane. O, może być tak. Teraz przybliżę sobie widok. Wybieram narzędzie gumka i usuwam z tej warstwy z metką ten fragment, który nachodzi na złączenie. Polecam usuwać to dość miękkim pędzlem, po to, aby efekt przejścia wyglądał jak najbardziej realistycznie. Dobrze, jeszcze tutaj troszeczkę na dole. Ok, myślę, że jest w porządku. Właśnie chodziło mi o taki efekt. Następnie ustawiamy się na pierwszej warstwie, prawy przycisk myszy, spłaszcz obraz. Ok, w ten sposób właśnie utworzyliśmy sobie bardzo fajną i realistyczną teksturę materiału tkaniny jeansowej. Zachęcam Was jeszcze, moi drodzy widzowie, do odwiedzania serwisu pspsptutorial.pl. Znajdziecie tam mnóstwo ciekawych artykułów, poradników oraz szeroko rozbudowane forum wielotematyczne o tematyce grafika komputerowa. Link do strony tego portalu wyświetla się Wam tutaj na górze oraz także macie go w opisie filmu. Dobrze, to tyle. Myślę, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia.